Siema, lecimy dalej z naszym ulubionym speedrunikiem. Oddajemy teraz za gońca. Szkoda, że nie mogę tak zagrać. O, a zagrajmy H3 i wtedy hetman G4. Okej. <laughs> Spektakularny sukces. Dobra. <laughs> Of course można pisać na czacie jakieś pytania i tak dalej na temat pozycji, bądź nie. Postaram się podpowiadać na tyle, na ile ogarniam szachy w aktualnej mojej dyspozycji, która jest raczej dość kiepska. Forma mutant, że tak powiem, brak formy. Jak mi mija dzionek? <laughs> Generalnie od soboty mnie trzyma zmęczenie, bo w sobotę byłem na imprezie, na urodzinach, więc była zabawa do rana, istotnie do rana, jakoś 5:30 wróciłem do domu i przeciwnik mnie tutaj rozwala już, nieprzyjemnie. Wyprowadźmy gońca. No i w niedzielę miałem intensywną, bo poszedłem na siatkówkę plażową po południu. Jeszcze oprócz tego coś tam się widziałem z ludźmi na mieście. No i dzisiaj pracowałem sobie w przedszkolu, więc też dzieciaki zawsze dają wycisk, też uczyłem szachów, no ale też fajna energia i tak dalej. No i wróciłem do domu, jestem padnięty, ale trzeba nagrać odcinek. Co to jest? Trzeba nagrać odcinki na zapas, bo znowu idę do szpitala w przyszłym tygodniu, a w tym tygodniu jadę sobie w góry na połowę tygodnia w zasadzie, więc nie będę miał co wrzucać. A ostatnio jestem mocno do tyłu z odcinkami i tak dalej. Dobra, zbić tego nie zbiję, bo hetman bije D3 i on tu nieprzyjemnie stoi, nie bardzo mam jak go wygonić. Musiałbym zagrać skoczek C3, długa roszada, goniec C2, a jest otwarta linia D wtedy, więc to jest dość mocno irytujące raczej. C3 nie zagram. C3 nie zagram, bo od razu sobie blokuję gońca. Prawdopodobnie ustawię gońca na B3 w przyszłości, żeby tam około celował. Być może w okolicy króla, jak nastąpi roszada. No, mam tutaj wbitego klina, ale na razie ani skoczek nie może skorzystać z tego klina, ani hetman, bo jakby tu się dostał hetman, no to mógłby być przypał, a tak to chyba jest spoko. A jak wam minął dzionek, widzowie? I dlaczego macie tak nudny dzień, że wbiliście na mojego streama? O ironio. Okej, F6. Niby broni piona, bo ogólnie on wisiał przed chwilą, bo skoczek jest związany. No ale z drugiej strony te białe pola zaczynają delikatnie trzeszczeć, więc może będzie się to dało jakoś wykorzystać. Może w przyszłości jakieś G5 przywalę. No a na razie wyprowadźmy sobie figurę. Skoczek F3, no skoczek C3, gdzieś tam w planach. Spodziewałem się tego E4. No i myślałem nad skoczek D4, żeby było bicie, odbicie i wtedy zostaje z parą gońców. Wow, jeśli wymyśli ruch B5, to ciekawie będzie, bo jest tak, no po prostu jest ciekawym ruchem, ale nie liczę dokładnie, co tam się dzieje. Jest też w opcjach skoczek G5, bo po biciu mam bicie i zdobycie wieży potencjalnie.
Nie wiem, wydaje się być to dość risky ruch i nie wiem, czy jest sens go grać, tak szczerze. Po tym dostanę hetman E7 i co mi to daje? Wydaje mi się, że pi razy oko problemy po prostu. Więc skoczek D4. Myślę, że sobie zagram. A tak to sobie policzmy w sumie. Jest bicie, odbicie i B5, bicie, bicie, bicie na A6 z szachem z odsłony. Więc król załóżmy, że się odsuwa. Wtedy jest bicie, hetman odbija. Jest presja na wieży, presja na pionie. Mam skoczek C3, wieża bije A6. No i rozwala, dużo figur się wymienia i rozwala się trochę pozycja, przez co mi się nie bardzo to widziało. Tu myślę o C5, żeby po prostu goniec musiał się odsunąć i był totalnie poza grą. No i przy okazji nie wymienię wtedy figur, więc to mi się raczej podoba. Przeciwnik grozi mi biciem. Grozi mi biciem i niby matowaniem jakimś, ale na razie nie muszę się tym martwić, bo tam jakiś skoczek C3 będę miał. Potencjalnie może jakiś G5 będę chciał zagrać, a może F3. F3 jest spoko, bicie, odbicie, ustabilizuję sobie pionki. Ten pionek będzie słabszy. Dobra, to ja bym zaczął od C5. Zacząłbym od C5. Przeciwnik może się połasić i zbić piona, myśląc, że grozi matem, a tak naprawdę wtedy wybije i wtedy nie będzie mógł zbić skoczka, bo będzie związany ten skoczek. No i tu chyba F3 zagram. Skoczek C3, skoczek C3, bicie. Co mi to ma dać w sumie? A, w sumie to jest bicie, bicie, bicie. Jest szach. Mogę skoczek C3. No, mogę skoczek C3, bo ten skoczek broni na E2, a nawet jak będzie bicie na G2, no to zrobię długą roszadę wtedy. I wieże się skonsolidują, nawet będę miał lepszą pozycję wtedy, strukturalnie przynajmniej. No prawdopodobnie w przyszłości będą irytujące ruchy takie jak B6 i B5. No w tym momencie skoczek E7. Myślę, że jest must have ze strony przeciwnika. Jak to zagra, to będą kłopoty. Weekend dobrze ci minął. Katowanie szachów. No aktualnie przy szachach to sam się katuję, bo ostatnio tak pod formą, że aż źle mi się patrzy, jak gram w te szachy. <laughs> No tu pion wisi. Poza tym fajnie by było przeprowadzić jakiś atak, tylko nie bardzo mam jak na razie chyba. Po biciu, bicie i wtedy już grozi mi mat, ale wtedy F3, bicie, długa roszada wtedy, bicie, nie wiem, nic mądrego mi z tego nie wychodzi chyba. Tu, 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 tu. Muszę to odbić. Muszę to odbić i wtedy jest bicie na F3. Nic tam nie ma. Może po prostu zrobię długą roszadę. Czemu nie chciałem robić długiej roszady? Dobra, długa roszada i potem przygotuję to wszystko. Myślę, że tak będzie better. Próbowanie wbicia 1100 elo na bulecie. Okej, ambitne plany. Ambitne plany. Utrzymanie 1000 elo jest ciężkie, ale wykonalne jak na razie. Z tego co słyszałem, to ta bariera 1000 jest ciężka do przebicia, tam 1200 też jest ciężko, ale później już zaczyna lecieć tak od 1300. Od 1300 do 1500 zaczyna jakoś szybciej ten ranking rosnąć. You don't speak English? I can speak English, not on high level, but I feel better myself in Polish and still I don't have enough confidence to speak English, and if I want teach some chess, I think I have to do it in Polish. But also sometimes I can speak English if a viewer <laughs> need it. No, bym zagrał F3 chyba po prostu, żeby ten pion już nie podwisał. No i żeby pionek z D3 stracił obrońcę w końcu. Okej. Król B1 może. Dziwnie tego skoczka wyprowadzi, bo skoczek E7 mocno naturalny, no i wtedy by skonsolidował swoje figury, a tak to ciągle siedzi na związaniu. But also I have a second account on YouTube when I was trying to do the speedrun without the queen in English, <laughs> but I have about, I don't know, four views per video, so <laughs> I don't have any community in English. I don't have much community in Polish, but still I prefer my language. Czemu? Okej, no dobra. Bo zacząłem się zastanawiać, czemu nie zbiłem piona, bo tu wisi. A po skoczek bije 4, bo skoczek bije G4, no ale teraz już ten pion po prostu wisi. <laughs> Więc w sumie chyba go zbiję, co nie? No dobra, biję. To jakiś skoczek E5 pewnie. Skoczek E5, skoczek F2? Okej. I teraz moim planem jest goniec B3, goniec E6 może jak się uda. Albo nie? Okej, zgarniam sobie pionka. No ja mogę zbić, zbić, zbić. I bronić piona. Po jakimś biciu dostanę jakąś kontrę, więc może spoko. Co jak zagram tu? Wiecie, no to jest na trik, żeby dać szacha. No niby zaatakuję skoczka. Jak się odsunie, to może zdobędę. Ale jest chyba za dużo obron tego pomysłu. Więc zbijmy tak po prostu chyba. Troszkę figur mi zaczyna brakować. No jak hetman zbije, to otworzy mi się linia dla wieży i to może być przydatne. Okej, coś tam próbuję rozbić. Zagrałbym sobie tu, żeby bronić tego piona. Potencjalnie teraz mógłbym przesuwać, po biciu byłoby odbicie. Może to by nie było takie złe, linia by była otwarta. A, jest atak na gońca. Lol, nie zauważyłem. Dobra, odsuwam gońca. Muszę uważać na czas, bo ostatnio na czas przegrywam dość mocno. Dobra. Odbijam. Po C6 chyba mam bicie. Niby ma bicie tu. Kto znajdzie, to jest przypał raczej. Chociaż wtedy odsunę się z powrotem i będę miał dwa wolniaki. Odsunę króla, może jakiś wjazd po linii A.
No muszę uważać na te białe pola, bo jak tu mi hetman wleci, to nie ma co zbierać ze mnie. Król B2. Mogę ustawić na C3, wjechać wieżą na linię A, bo po biciu muszę uważać na pionka z D2 na pewno. Czyli po biciu najpierw król C3 chyba. Bo po biciu najpierw wieża G1 kontrą. Ale chyba tego nie zbiję, bo przeciwnik dość ogarnia generalnie, ale ta pozycja nie jest aż tak tragiczna. W sensie da się jeszcze w niej coś gotować, że tak powiem. No byle mi tu hetman gdzieś nie wjechał, bo to będzie RIP. Hi to Scootera. Go to your country, please. And what is my country? <laughs> Which one is my country? Okay. No i prawdopodobnie goniec E5 i wymieni mi gońca. To też będzie smutne. Co B5? No muszę próbować. Będę coś szachował. Tak, do przodu nie może iść. Wieżę wprowadzę na wolną linię. Chyba dam mu to zbić, żeby odbić pionkiem. Okej. To mi się raczej podoba. Wait, bo teraz może chcę to zbić. Bicie, bicie, wieża A1. Uzyskuję jakby tempo. Bo nie zyskuję? To ma jakieś znaczenie w ogóle? Dobra, zagram wieża A1 od razu. Tak intuicyjnie mi wychodzi lepiej. A może bicie królem... Nie, bicie królem mi nic nie da chyba. Dobra, intuicyjnie wolę pionkiem. Po prostu. No, mam jakieś groźby. Jest spoko. Jest spoko, coś się dzieje. Szach, jak pójdzie w tą stronę, to dostaję mata w dwóch ruchach. Gorzej jak pójdzie w tą stronę. S 1727. Marcos M. Sunia. Proszę bardzo. Proszę Państwa, licznik 131 zwycięstw. <laughs> No ładnie siadło, ładnie siadło. Nie była to jakaś spektakularna partia, ale myślę, że technicznie ładnie dowiezione. 35 ruchów. No i lecimy z kolejną. 1684. Wciąż oddajemy za gońca. E3. <clears throat> Ten setup z tym Hetman G4 mi się dość podobał, więc zagram znowu H3. Dobra, ziomek nie zbije mi pionka. Git, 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 git. Dobra, A3. Nie lubię, jak cokolwiek mi tu wjeżdża, więc wolę grać przez to A3, mimo wszystko. I B4. Uwielbiam gońca na B2. Jak wam się podobała pierwsza runda, drodzy widzowie? Git.
Czy too easy? Too easy, my friend. Target na piona, zaraz skoczek F3, żeby tu wszystko ładnie się spinało. Spin-off. Tak robię skoczek C3, żeby zaatakować piona i troszkę go zachęcić do ruchu D4, bo wtedy mój goniec się uruchomi. Nie udało się niestety. To zagramy skoczek F3, żeby zaatakować tego pionka. Może się zachęci do E4. Okej, teraz się zachęcił do D4. Ciekawe. Skoczek E4, skoczek E4, skoczek F6. Chyba nic mądrego mi to nie daje chwilowo. Dobra, skoczek E2. Chciałbym, żeby dał mi jeszcze jeden ruch. Nie chcę, żeby od razu bił, bo wolałbym sobie chyba otworzyć linię D. Może nie? Może pionek z F i wtedy wieża na F1 coś tam zrobi? Kurczę, ta struktura pionowa raczej będzie mocno średnia. Na koniec końców chyba i tak zagram G5, więc myślę, że mi się to tam utrzyma. I zbiję pionkiem z F. Tu już goniec powoli się bardziej otwiera. Muszę jeszcze coś zrobić z gońcem z F1. No i długą roszadą uciekać. Raczej. Mój przeciwnik wiedział, gdzie podwalić mata. No to miłe, że zawodnicy mi pomagają, żeby jak najdłużej utrzymał mi się speedrun. Miłe z ich strony. Nie za mądre, ale miłe. Dobra, tu się pojawia jakaś dziura, generalnie fajnie by było ją wykorzystać, więc coś takiego widzę na pierwszy rzut oka. Myślę, że tak zagram. No mógł jeszcze w drugą stronę tym królem iść, ale i tak ta pozycja mi się już dość podobała, bo hetman za bardzo nie miał gdzie mnie szachować, przez co no nie miał za prostej gry przeciwnik mimo wszystko. Dobra, no kąsamy po białych polach chyba, co nie? Nie ma żadnego E4, bo mam bicie skoczkiem. No a gdyby nie to, no to bicie i tracę. Okej. Może mogłem lepiej to zagrać troszkę. Ten skoczek wszystkie moje zapędy blokuje. Ale dobra, C4 i grożę C. Odwaliłem. Goniec bije B4 jest. Dobra, nie znalazł. Na szczęście, ale było goniec bije B4, a bije B4 i hetman bije D3, bo zostawiłem gońca niebronionego. Ale na szczęście ziomo nie ogarnął. To bym zagrał goniec E4 chyba. Goniec E4 i grożę B5. Też spoko pozycja, bo no jest tu parę triczków, na które przeciwnik musi uważać. Niestety na razie wszystkie skutecznie odbija. Może wieża C1 z planem C5, który nie działa. Bez bicia, odbicie i bicie na B2. Szkoda. Zaiste szkoda. Jakieś pomysły? Coś, coś? Nie? Szkoda. O, skoczek F5 jest bardzo dobrym ruchem. Skoczek F5, skoczek bije F5, goniec bije C6, jest szachem. Przez co musi uciekać królem, a ja wtedy odbijam skoczka. I zdobywam figurę. A poza tym, no to skoczek jest w centrum i fajne punkty atakuje. Roszada, okej. Logiczne, ale tu potencjalnie mam szansę na jakieś wybitki i tak dalej. Jakieś triki mogą tam się znajdować w odległej galaktyce generalnie, ale trzeba marzyć. Trzeba marzyć. Długa roszada? Zrobię po prostu długą roszadę, bo po prostu potrzebuję dodatkowej figury po tamtej stronie. Czy kojarzę może Martian Gambit z filmików VT Aliena? A to jest jakiś nowy Gambit, czy to jest ten Gambit Aliena popularny? <laughs> Czy to w ogóle dwie różne rzeczy?
Bo generalnie no nie kojarzę zbytnio twórczości Vitiego. No bo to też jest bardziej kontentowiec niż nie wiem, jak to nazwać. <laughs> Niż taki zwykły youtuber. <laughs> Nie wiem, co chcę powiedzieć. Szczerze. Dobra, generalnie no, kusi poświęcić to po prostu. Tak losowo. Bicie, bicie, wjazd wieżą. No, raczej nic nie ma. Raczej nic nie ma, ale wygląda, jakby mogło coś być. Wygląda, jakby mogło coś być. Kurczę, dużo planów widzę w głowie, żeby znaleźć jeden jakiś sensowny. To? To. To, szach. Król się odsuwa. To bicie jakieś, goniec się otwiera, skoczek. Sporą aktywność mogę tam złapać. A chyba odwrotna kolejność, chyba bicie najpierw, bo potem jest bicie tu. No to ma znaczenie? No ma znaczenie. Troszkę. Nie chcę się pozbywać tego skoczka. Kurczę, no nie chcę. Ale to zrobię. Zobaczymy. Jaka kolejność? A i to w ogóle hetmanem odbił. To też troszkę zmienia postać rzeczy. Dość mocno. Bo nie mam tu bicia na koniec. Mam jeszcze odciągnięcie w tej postaci. Niby. Dobra, sprawdźmy, co zagra po tym koniec D5 po prostu. Jak zasunię się wieżą, to w cały plan idzie się rąbać. A tak tu są tu jakieś triki, myślę. Najgorsze jest to, że on może zbić tu mi na B2. I to też będzie spory problem. Nie, że takie coś będzie miał. Może zbije to oczkiem? Grożę tym. Ta, bo po tym ma niestety z szachem. Ma z szachem król C2 i hetman C5. A odwrotna kolejność? Też nie. Nie działa. Skoczek bije E5. Wydaje się być chwilowo jakąkolwiek próbą, że tak powiem. Nie mówię, że dobrą, ale jakąkolwiek. Szczególnie, że teraz już może grożę wieża bije H6. Ale raczej nie. 2.30. To jest kolejny gambit stworzony przez niego. Fajne są czasem groźby matowe po tym poświęceniu skoczka. No to jest specjalista od poświęceń skoczka generalnie. Jak wiadomo. Skoczek F7 szach mnie kusi <laughs> troszkę. Skoczek F7 szach. Bicie. Szach tu, tu. I czy on ma obronę przed matem? Bo jeśli nie, to to jest piękne. A jeśli zrobi coś innego, to będzie mi smutno po prostu. To tak bym to określił. Bo wtedy tam nic nie ma i kij. To trzeba próbować. Szach. Szach. On jest tam tak powiązany. Czajcie, że to jest... Nie, czekaj. Nie, to nie.
Zapomniałem! Co za dramat. Mogę się poddać? Co za dramat. Mógł na Primowie to zbić przynajmniej. No brilliant, <laughs> nie powiem, że nie. Fajne są czasem groźby matowe po tym poświęceniu skoczka. Nie widziałem go niestety. Jak generalnie nie jestem typem zawodnika, który lubi jakieś gambity, poświęcenia i tak dalej. Raczej jestem nudnym graczem, <laughs> że tak powiem. Raczej jestem nudny. Ostatnio zaryzykowałeś i wygrałeś z poświęceniem. Z poświęceniem Hetmana. Mega. Moje najlepsze poświęcenie Hetmana to było z Hospemem. <laughs> Jak wygrałem na picu. <laughs> Więc to było zabawne. Szukamy jeszcze pata generalnie. Oczywiście go nie znajdziemy, ale szukamy. Dobra, nie wiem, zagrajmy tu. Skoczek C3. Otóż nie. Chyba znalazł mata. <laughs> No. Jak widać, moja forma nie jest zbyt zjawiskowa. No dobra, przynajmniej nic tam nie miałem. No dobra, to było dobre. No doprowadziłem do minus 2.3 przy plus 6 przeciwnika, ale tu mnie poniosła ułańska fantazja. Wieża F6 w ogóle najlepsza obrona znaleziona. To była fajna próba, gdyby działała. Wieża H1. Ciep. No dobra, dramat. Ale speedrun znowu przedłużony. Znowu pierwsza partia wygrana, druga zrypana jak ostatnio, ale git. Dobra, jeśli wam się podobał odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, jeśli chcecie mnie wesprzeć. I sekcja komentarzy jest dla was. Na każdy komentarz oczywiście odpowiem, gdyż to pomaga w rozwinięciu kanału, więc z góry dziękuję i elu!